Ciekawa karczma z nie najgorszym jedzeniem na południu Polski. Aby ją znaleźć, musicie udać się do Żywca, a dokładnie do karczmy żywieckiej. Na start powinniście dostać poczekadełko w postaci smalczyku z chlebem. Ja osobiście za smalcem nie przepadam, więc zostawię tą pozycję bez oceny. Czas oczekiwania nie był zbyt duży, przy dosyć sporym obłożeniu lokalu. Kurczak z grilla nie był najlepszy, bo był trochę gumowaty i moim zdaniem słabo doprawiony. Frytki, które wybrałem do tego kurczaka, też nie były powalające, ale nie mogę o nich powiedzieć, że były niedobre. Kolejne danie to krem z borowików. Miał intensywny smak i naprawdę nie było się do czego przyczepić. Jedyną rzeczą, którą bym zmienił, to dodałbym tam trochę więcej grzybów. Ostatnie, a zarazem najlepsze danie to ziemniaczki z nadzieniem. Fajnie przypieczony boczek i dobra, lekko zduszona słodka cebulka. Jeśli będziecie jeść na zewnątrz, to musicie uważać na ten próg. Jest sporo oznaczeń, więc na pewno dużo osób musiało z nim przegrać. A tak prezentuje się finalny paragon. Zapłaciłem 124 zł za wszystkie dania. Generalnie zgadzam się z opinią na Google. To miejsce ma 4 gwiazdki i zdecydowanie oddaje to jej klimat.